Spójrzcie na to, widzowie, jestem za kratami, uwięziony przez szaloną fankę numer jeden.
Jesteś mój, <laughs> ha, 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 ha.
Widzicie, tutaj ma napisane fanka numer jeden. Ona jest szalona i to bardzo. Trochę jej się cykam. Uwięziła mnie za kratami, a ja nie mogę wyskoczyć, nie mogę stąd wyjść. Nie mogę nic zrobić. Co dalej? Co mam teraz poczynić? Szalona fanko, wypuść mnie. Jestem twoim, y, twoim idolem, no to ja ci rozkazuję, wypuść mnie. No.
Nie, nie wypuszczę cię, bo mi uciekniesz, chyba że mi obiecasz, że nie uciekniesz.
Co? Muszę ci obiecać, że nie ucieknę? No nie.
No.
Chyba oszalałaś. Nie no, ona jest oszalona, nie, no, szalona, szalona, jak stąd wyjść? Czekaj, mam pomysł. A wiem, co już zrobię. <laughs> Haha, wykopię się pod ziemię, pod ziemię, pod ziemię, pod ziemię.
Ej, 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 ja tu jestem, pamiętaj.
I co, i co, i co, i co?
Nie rób tak. Ej, co ty robisz?
Szybko, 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 szybko. trzysta I Q, co ja zrobiłem, patrzcie. Wykopię, kopię, kopię, idę, idę, idę.
Ej, jestem za tobą! Wracaj natychmiast.
I co, co? Gdzie jesteś? Nie ma ciebie, nie macie poważnie za mną.
Wracaj tu. Wracaj tu, stoję.
Szybko idę, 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 kopię, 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 kopię. Szybko, szybko.
Halo, odwróć się.
Gdzie jest? Yy, przepraszam. <laughs> Nie rób mi nic, proszę.
Co ty wyrabiasz?
Nie rób mi nic.
Nie uciekaj przede mną, bo nie uciekniesz, ja jestem fanką numer jeden, jesteś mój, haha.
No właśnie widzę, jest napisane fanka numer jeden, jak... Yy, nie, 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 ja już szybko uciekam, uciekam do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry.
Stój tu, stój tu, bo wyciągnę nóż, patrz.
Szybko wyskakuję, wyskakuję. Okej, wyskoczyłem, dobra. Zwiewam, zwiewam, zostaw mnie, zostaw mnie. O nie, ona nóż wyciągnęła. Co ty mi chcesz zrobić z tym nożem, co? Szalono, fanko.
No, bo mi uciekasz, ja chcę zostać z tobą. Przy tobie cały czas chcę być.
Ej, a powiedz... A powiedz widzom, jak masz na imię, bo oni cię nie znają. Jak masz na imię?
Jestem szalona Olcia, Olcia.
Słyszeliście? To jest szalona Olcia, czyli szalona fanka numer jeden. Ona przyszła tak nagle, znikąd się pojawiła. Skąd znalazłaś mój adres? Skąd masz mój adres? Skąd wiesz, gdzie mieszkam?
Bo ja tyle szperałam, tyle szukałam, aż w końcu cię znalazłam, ha, ha, ha.
Słyszeliście? Ona znalazła mój adres w internecie. Ona wie, gdzie ja mieszkam. I tylko...
Wszystko już o tobie prawie wiem, <laughs> haha.
Tylko ty to wiesz. E, tylko proszę, nikomu nie mów, proszę, klękam, nikomu nie mów, gdzie ja mieszkam.
No, zastanowię się. Nie no, oczywiście, że nie powiem, bo inaczej wtedy tu przyjdą.
No, fani, żeby się nie dowiedzieli.
Nie chcę, żeby tutaj przychodzili, bo tylko ja jestem fanką twoją.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. A, a powiedz mi, zostawiałaś łapeczkę w górę pod filmem? Powiedz, no, powiedz.
Ja zostawiłam już dwa tysiące pięćset łapeczek w górę.
Ej, dobra, a nie dasz rady kliknąć teraz łapeczki. Widzowie?
Jak to nie?
Wi no, no to powiedz widzom, ile mają wbić łapeczek. No powiedz, no, powiedz.
Niech wbiją dwanaście tysięcy.
Słyszeliście? Ona chce dwanaście tysięcy, wbijecie dla niej. Kto jest takim szalonym fanem, to klika, ale, ale, ale nie przychodźcie do mnie. Dobra, ja idę sobie do domu, dobra, uciekam, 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 w nogi, w nogi.
Ja idę z tobą!
Nie, nie, nie.
Zostaję z tobą, pamiętaj!
Nie idę, no zostaw mnie, zostaw... O nie, znowu nóż. Zostaw mnie, szalono fanko, ja chcę już...
Musisz mnie słuchać, ja zostaję z tobą, wypuściłam cię.
Ona za... Co? Wy nie wypuściłaś mnie, to ja wyszedłem sam. Ty jesteś jakaś niepoważna.
Nie, ja cię wypuściłam, bo tak.
Nie, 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 ona jest jakaś niepoważna, przecież ja sam uciekłem, ona mówi, że mnie wypuściła. O, Nubek, pomóż mi, Nubek, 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 pomóż mi, Sebek, Sebek,
Cześć, Smile.
Co to jest?
pomóżcie mi. Ej, ta szalona fanka ma...
Ej, idźcie sobie stąd! Idźcie stąd!
Ej, co jest, ona nawala? Szalona fanka ma nóż,
Odejdź, Nubek!
Ej, zostaw go!
weźcie ją, weźcie ją, weźcie ją, we dwoje, we dwoje weźcie ją, patrzcie.
Odejdź! Idź sobie! Idź sobie!
Ej, nie, ona nas atakuje!
No weźcie ją, weźcie ją, Sebek, Nubek.
Padaj, padaj!
Ej, a masz, a masz!
Stąd,
O nie,
O nie,
poszedł stąd!
rozwaliła Nubka, co jest?
nie, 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 co ty robisz?
Ej, zostaw Nubka, zostaw mojego brata, zostaw mojego brata.
Sebek, idź stąd, tylko ja jestem fanką!
Zostaw, nie rób!
Co ty robisz jemu? Ej, zostaw szalona fanka, zostaw mojego brata.
Odejdź!
Rozwaliła mojego brata! Co ty robisz? Ej, co ty?
Tak, bo mieliśmy zostać sami. Ja chcę zostać tylko z tobą, tylko ja jestem fanką najwierniejszą.
Ona rozwaliła moich przyjaciół. Yy, coś ty narobiła, jesteś jakaś niepoważna. Nie, niepoważna.
Jak to? To ja jestem najwierniejszą fanką, jestem najkochańszą.
No i co ty...
Właśnie robię dla ciebie wszystko, żebyśmy byli razem sami tutaj.
Co? Jak wszystko? Nie, weź wyjdź stąd. Ej, zostaw mój ogródek, nie tykaj mojego ogródka. Nie tykaj. Co ty robisz z moim ogródkiem? Ej, co ty robisz?
Ja tutaj muszę się trochę urządzić, bo ja tutaj zamierzam zostać na trochę dłużej, więc muszę się tutaj trochę urządzić.
Co ona robi? Ej, szalona fanko, zostaw mój ogródek, przecież ja tutaj tyle plewiłem, tyle robiłem.
O, tak będzie ładniej.
O nie, ona sieje kwiatki, fuj! Jakieś czerwone kwiatki sieje, weź, co ty robisz?
Piękne są, co ty gadasz. Ja tutaj muszę zmienić, muszę trochę po swojemu, bo ja tutaj zamierzam zostać na bardzo, bardzo długo.
Nie no, oszalałaś, ej, patrzcie, ona zmienia mój ogródek! Eee, bo się zaraz wkurzę.
Tak jest ładniej teraz, musi być po mojemu.
Zostaw to przecież! Eee, zaraz cię wolnę, czekaj. Eee, zostaw, zostaw to, zostaw to, słyszysz? Zostaw mój ogródek.
Nie, ja chcę to robić, będę tutaj zmieniać, bo, bo ja chcę tu zostać z tobą.
Ona mi rujnuje, ej, ona mi rujnuje normalnie ogródek, no <laughs> nie wytrzymam, dobra, ja se rób co chcesz, idę stąd.
Teraz jest ładniej, <laughs> haha, teraz jest naprawdę ładniej.
Idę stąd, idę, uciekam, uciekam, uciekam. Zamknę to, zamknę to, zamykam się, zamykam się, zamykam się, nie wpuszczamy jej, nie wpuszczamy, nie wpuszczamy, nie wpuszczamy.
Co ty robisz? Ej, masz świetny pomysł, tak właśnie, ja muszę tutaj pozmieniać.
Nie, co ty robisz?
E, co ty robisz?
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma wchodzenia, nie ma wchodzenia, nie ma. O nie, weszła, nie!
Ej, to jest świetny pomysł, to trzeba tutaj pozmieniać.
Dobra, to ja wyjdę. To ja wyjdę lepiej, to se bądź, ja wyjdę.
Co ty robisz?
<laughs> I co, co?
Idę za tobą.
O nie, no co jest, weź tu, ile razy mamy tu chodzić?
Trzeba tutaj pozmieniać trochę, bo mi się tutaj nie podoba.
Co ty mi chcesz zmienić?
Tak.
Nie, no chyba jesteś niepoważna.
To myślę, że tutaj byśmy na różowo zrobili.
Co ty mi robisz? Ej, ona mi zmienia. Ej, ej, zaraz zostaw to, zostaw to. Ja ci zaraz dam nie, no, na różowy kolor.
Tu by było ładnie.
Ty chyba oszalałaś. Ej, zostaw moje bloki budowlane. Różowe? Nie, no, nie, no.
Zmieniamy tutaj, będzie ładnie.
Zostaw moje bloki pomarańczowe, nie na różowo, oszalałaś.
Będzie na różowo, bo ja tak chcę. <laughs> Haha, teraz będzie po mojemu.
Ej, ona mi zmienia dom na różowo, patrzcie. Różowy dom powstaje. Nie, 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 to ja tutaj stoję.
Ale ładnie.
Czekaj, zostaw, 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 zostaw.
Ej, odejdź mi tu, przeszkadzasz mi.
Nie będziesz tego robiła, nie, nie możesz tego zrobić.
Co ty powiedziałeś?
Nóż wyciągnęła znowu.
To?
Ej, ona mi cały czas tym nożem nawala. Weź się, zachowuj rzecz, no. Słyszysz?
No ja, jak mam się zachowywać? Ty mi tutaj przeszkadzasz, ja chcę tutaj trochę po swojemu zrobić. Jestem fanką, mam z tobą być, tak?
Ale zrozum, że to nie jest twój dom, to jest mój dom.
Aha, jak nie jest mój dom? Ja teraz z tobą zostaję.
To ja tutaj mieszkam i to ja tutaj rozkazuję. Ty nic nie masz do gadania, idź sobie.
Ale ja teraz zostaję z tobą. Zostaję z tobą.
Ale ja ciebie nie znam. Fanko, odejdź ode mnie, ja cię nie znam w ogóle. No co ty mi robisz z domem?
Ja teraz zostaję z tobą, I normalnie wszystko na różowo zmieniam. Zaraz pójdę do środka też zmieniać. Najpierw tutaj na zewnątrz, tak?
Ona zwariowała, ta dziewczyna zwariowała, ona jest jakaś mega szalona. No dawno takiej szalonej, dziwnej dziewczyny nie widziałem. Ona sobie zmienia normalnie bloki moje.
Ale będzie pięknie.
No tak nie powinno być, no jak ona sobie zmienia te bloki, no?
<laughs>
Nie, no nie wytrzymię, nie wytrzymię, idę stąd, idę stąd.
Coś ci nie pasuje? Ja idę też z tobą.
O, tu jest jakaś dziewczyna. Ej, ej, ty dziewczyno, dziewczyno, ej, słuchaj, weź mi pomóż, weź mi ją.
To, ej, ty nie możesz z nikim innym rozmawiać oprócz ze mną. Tylko ja jestem twoją fanką.
Co ty robisz, ej?
Co, jaki prezent? Odejdź stąd.
Co ty jej robisz, co ty jej robisz, co ty nawalasz, ej?
Odejdź stąd. Odejdź stąd, żadnych prezentów dla SmileSlow, tylko ja, ja mogę mu dawać. Odejdź, odejdź już.
Jakich prezentów? Ej, nawala ją, patrzcie, fan rozwaliła ją.
Poszedł, poszedł, no.
Ej, a to jest dla mnie prezent, to jest mój prezent.
No.
Zosta- ej, rozwaliła mi prezent!
Nie, to jest mój.
Ty jesteś jakaś niepoważna.
Nie będzie żadnych prezentów od innych fanów, tylko ode mnie ewentualnie. Ja jestem twoim prezentem.
Ale to była moja widzka, ona chciała mi dać prezent, ona, ty rozwaliłaś...
Nie, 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 nie.
Ej, ona rozwaliła prezent mojej widzce. O, idzie kolejna.
Nie ma dyskusji.
Ej, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, proszę zobaczyć.
Co?
O, przyniosła mi ciastka. Wow, ciastka dostałem. A ta się wkurza, patrzcie, rozwala wszystko. I ona rozwaliła wszystko.
Zabieram to. Nie ma żadnych ciastek.
Patrz, ej, telefon dostałem.
Yy.
Wow, dzięki za telefon, ej.
Jaki telefon? Oddaj to, oddaj mi to. Nie bierz od niego żadnego tego telefonu. Nie, nie, nie. Odejdź stąd.
Uuu, dostałem telefon z numerem telefonu. Ej, co jest, nawala ją?
Idź stąd, idź stąd, idź stąd. Z jakim numerem telefonu? Zaraz oddawaj mi ten telefon natychmiast.
Rozwaliła, ty, ty fanko, rozwalasz wszystkie inne fanki.
Nie ma nic.
Nie no, przestań mi rujnować życie, przecież...
Już do domu idź. Musisz się schować do domu, już.
To ja nie mogę mieć innych fanów? Czemu?
Nie. Tylko ja może, ja mogę być swoją fanką. Numer jeden jestem.
Tylko ty możesz być fanką? Ale, ale jak to?
No spójrz na moją koszulkę, jestem fanka numer jeden, żadna inna fanka, no.
Ej, ona chce, żeby nie, żebym nie miał innych fanów, ale widzowie, wy jesteście, nie? Słyszycie mnie? Jesteście? Ale ja mam innych fanów, nie mam tylko ciebie. Nie mam.
I tylko mnie masz i wchodź tutaj, idziemy teraz, ja idę pozmieniać tutaj. Teraz się zmieniło życie, ja weszłam do twojego życia, nie będzie tylko nagrywania.
Co? Nie, no nie.
Usuwamy tutaj komputer.
Ej, ej, zostaw mój komputer, zostaw, ja co ty, nie będę mógł nagrywać!
Nie, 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 nie.
Nie!
To wszystko zabieramy.
Rozwaliła mój komputer! Ale, ale czekaj, tylko nie biurko, zostaw poważnie. Ale, ej, ona zabrała mi, zabrała mi komputer.
Nie, biurko usuwam. Też wszystko.
Zabrała mi komputer, no zostaw mi to poważnie. Dlaczego? Zabrała mi. Ja czy na czym ja będę nagrywał teraz?
Nie będziesz nagrywał, bo teraz ja tutaj coś postawię swojego, coś różowego właśnie. Mam taką szafkę, zaraz ci pokażę. Perkusję też możemy się uczyć grać, czy coś na przykład.
Nie, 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 ja nie dam rady, ja nie dam rady. Idę się schować do piwnicy, idę się schować do piwnicy, do piwnicy, do piwnicy. Szybko, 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 szybko.
O, tu ładne krzesełko postawię, to krzesełko ładne.
Chowam się, chowam się, chowam się, chowam się, chowam się. Szybko, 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 chowamy się tu, chowamy się tu.
Gdzie ty tam poszedłeś?
Chowam się tutaj, chowam się.
Do piwnicy?
Widzowie, chowam się, chowam się, chowam się.
Idę.
Żeby ona tylko nie przyszła, żeby ona tylko nie przyszła, żeby tylko ona nie przyszła.
Gdzie jest piwnica?
Zamuruję się, zamuruję się, zamuruję się. Okej, dobra, tutaj postawię.
Halo, Smaj, idę do ciebie. E, co ty?
Dobra, żeby mnie tylko nie zobaczyła poważnie. Dobra, bo ona idzie, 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 idzie. O nie, ja się kryję, patrzcie, schowałem się w piwnicy.
Smaj, gdzie jesteś?
Przechodziła, przechodziła.
No gdzie on jest, no?
Szuka mnie, szuka mnie, ta szalona fanka mnie szuka. Ej, była tu przed chwilą.
SmileSlow, Jestem tutaj twoja fanka, cały czas tu jestem. Dobra, to jak nie, to ja zmieniam twój dom na różowo. Cały czas.
Co? O nie, ona chce mój dom rozmienić na różowo.
I tutaj dekoruję go na różowo.
A ja się skrywam, widzowie, za tymi beczkami. Ej, co mam zrobić? Co tu jest w skrzynce? O, mam, ale nie, to są szardy. Hmm. Ej, nic nie zrobię. Potrzebowałbym jakoś się obronić, ale co zrobić? Mam uciec z tego domu? Ona jest zbyt szalona, ona chce mi coś zrobić, a jeszcze nie wiem, co mam zrobić. Mm, pomyślmy, może czekaj, wezmę, wyjdę, okej. Może coś innego.
Twój dom będzie różowy, nasz dom znaczy się nie twój, bo też mój.
Ona mi zmienia dom na różowy, no nie może tak być, nie? Wezmę ten miecz. O, wyciągnę miecz, czekaj. Nie, no nie dałem rady, masakra, nie, to tragedia. No jest za ciężki, nie dam rady go wydźwignąć. Za ciężki miecz. E, nie, on jest wbity w stona, nie dam rady. Mm, może co innego, może picie, przekonam ją piciem, nie wiem. Może jakieś smakołyki jej dam. Ej, albo daj jej autograf, żeby se poszła. E, dam jej coś, no żeby ona tylko poszła. Dobra, fanko, wychodzę, wychodzę, tu jestem. Przestań z moim domem, nie rób tego.
O, o, jesteś!
Słuchaj, ma, ma, mam propozycję dla ciebie, mam propozycję dla ciebie. Wiesz co?
Jaką słucham ciebie.
Mam taką propozycję, że dam ci autograf, ale musisz odejść stąd. Co powiesz?
Ale ja nie potrzebuję już autografu, bo ja zostaję z tobą cały czas w twoim domu, więc ja nie potrzebuję cię.
No nie, chyba oszalałaś, nie zostajesz ze mną. Nie, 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 ja nie chcę takiej fanki, nie chcę takiej fanki. Ona mi weszła do domu, jeszcze mi tutaj będzie zmieniała, nie, tak być nie może. Ej, a co by powiesz, co powiesz na jedzenie? Czekaj, dam ci jakieś rzeczy, smakołyki, co powiesz na to? Masz tu...
Ja nic nie chcę, ja się już tutaj zadomawiam, zobacz, swoje rzeczy rozstawiam.
Masz tu smakołyki, możesz sobie zjeść. Możesz sobie zjeść.
Ja nie chcę nic, ja naprawdę nic nie chcę, ja chcę tylko tu zostać i by, być z tobą, <laughs> haha, cały czas.
Ale ty nie widzisz, że ty mi, ty mi rujnujesz życie, przecież ja, ja, ja nie chcę tego tak, nie chcę tak żyć.
Przecież ty chcesz, jestem twoją fanką, no nie ma nic lepszego niż y, życie z fanką.
Nie, ta fanka przegina, ta fanka przegina, ta fanka przegina, nie, nie, ja muszę się przed nią ukryć, ja muszę się... Oj, co to, kto to spadł z góry? Ej, co jest? Uno znowu bije się z fanką, nie, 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 masakra, nie, no.
O nie, odejdź stąd, skąd ty się tu wzięłaś?
Fanka bije w drę, uciekam, ej, skorzystam z okazji, uciekam, szybko chowam się, schowam się, szybko schowam, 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 schowam.
Idź sobie.
Dobra, ej, yy, może wejdę, mam pomysł, wiem, gdzie się schowam.
Eee, odejdź.
Schowam się u góry na mince, to będzie genialny plan. Dobra, ej, widzowie, a wy możecie wejść na mój sklep.
Majstro, gdzie jesteś?
Ona mnie szuka. Ej, pamiętajcie o moim sklepie, tam są koszulki, jak coś, mam fajne koszulki, bluzy na smileslow kropka p l, w nowości wleciały też gadżety dla was są. Jakbyście chcieli, no to zobaczcie, do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie z autografem, więc możecie wbić, sprawdzić. Okej, wiecie co? Mam pomysł. Wejdę tam na samą górę, tylko potrzebuję bloków do spinania się. Potrzebuję bloków znaleźć, potrzebuję bloków. Ej, może tutaj coś będzie. Jest, mam bloki, mam bloki, mam bloki. Dobra, podsadzę się do góry, na najwyższą wieżę, wejdę tam, staniemy do góry i tam się ukryję przed nią. Dobra, to będzie super. Okej, weźmy teraz, wejdźmy, budujmy się do góry, budujmy się do góry, okej. Tam się przed tą szaloną fanką ukryję, żeby ona mnie nie znalazła. To będzie najlepsza kryjówka, dlatego że tutaj u góry, kto będzie się patrzył do góry normalny, nie? Więc tam wchodzimy na sam szczyt, to będzie genialne. Okej, podsadzamy się, podsadzamy się, wyżej, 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 jeszcze, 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 żeby ta szalona fanka mnie tylko nie dopadła u góry.
Dobra, jeszcze, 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 jeszcze. Patrzcie, jak wysoko tutaj się schowam. Nikt mnie nie, do, nie zdobędzie. Nikt tutaj do mnie nie przyjdzie. Okej, weźmy sobie, stańmy elegancko. Dobra, gdzie ona tam, coś tam widzę? Ej, tam, tam ktoś w ogóle siedzi. Yy, ale jej nie widać. Okej, szalonej fanki nie widać. Chyba jej nie ma. Dobra, super. Tam jakaś osoba siedzi. Koło mojej, koło mojego domu nie widać jej. Po lewej stronie też. Dobra, tutaj będziemy koczować, widzowie. Tutaj będę stał. Chyba jej nie ma poważnie. Tam też. Widzicie coś, czy nie? Po prawej też nie. Tutaj też nie, nie ma jej. Tutaj też nie ma jej. Okej, tam w domu.
Smile!
Nie, co? Słyszałem ją. Ej, słyszałem głos.
Hejo! Co tam słychać? Gdzie ty się tutaj schowałeś?
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Nie...
Za tobą stoję.
Co? Ale nie ma tutaj nikogo ze mną. Gdzie jesteś niby?
<laughs> Za tobą stoję.
Yy... Co jest? Jak to?
Cześć!
Jak to możliwe?
<laughs>
Jak ty tutaj się dostałaś? Jak? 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 Jak?
Widziałam, co robisz wszystko.
No weź, no jak niby?
<laughs>
Przecież ja myślałem, że tu się ukryję przed tobą, a ty nawet wchodzisz na najwyższy szczyt. Zostaw mnie!
Nie ukryjesz się przede mną.
Zostaw mnie, bo ty mi rujnujesz wszystko. Słyszysz?
Ja chcę być blisko ciebie, bo jestem fanką.
Ale ja zaraz spadnę, patrz, jestem na rogu, zaraz mi zrobisz krzywdę, ja spadnę, odsuń się, proszę. Nie przybliżaj się tak do mnie poważnie.
Nie, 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 to, cho- to chodź bliżej do mnie podejdź.
Nie tak blisko, nie tak blisko, bo się sunę, nie tak blisko, nie tak blisko.
Ale ja muszę być blisko ciebie.
Nie, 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 nie pchaj mnie, nie pchaj mnie, bo coś mi się staje, nie pchaj, ej, szalonofanko, zostaw mnie, zostaw mnie, nie!
Ale ja cię trzymam. O nie!